Witam po dłuższej nieobecności. Dzisiaj pseudokonkurs. Na tych stronach, tutaj w tych linkach, pojawiła się pewna, pewne ciekawe zagadnienie pojawiło się. Mianowicie wszystko jest opisane tutaj, czyli jak dodać puste arkusze, nie używając V B A, z dodatkowymi ograniczeniami, ograniczeniami. Nie chcemy ani maja, ani listopada, a także chcemy tylko dni robocze, ale te dni robocze są dziwne, ponieważ weekendy to jest środa i niedziela. I nie chcemy świąt. Tu mamy przykład, jak to jest zrobione dla pierwszych dni stycznia. Widać, że pierwszy dzień stycznia jest świętem, odpada, szósty też jest święto, odpada. Poza tym odpadły nam jeszcze niedzielę i środy w tym zakresie. Dobra, przechodzimy do roboty szybciutko. Wpisujemy sobie pierwszy dzień. Przechodzimy do wypełnij, seria danych, powiedzmy dniami masz nam wypełnić, wartość końcowa, krok o jeden oczywiście i w kolumnach. Wartość końcowa to będzie dla nas y, ostatni dzień roku. Po prostu tak wpisujemy. Mamy wypełnione, prawda? Tutaj sobie dodajemy w takim razie kolumienkę z formułką, która nam ograniczy te daty do tych podanych warunków. Mianowicie użyjemy funkcji jeżeli. I pierwszy warunek był taki, że miały być pewne miesiące, prawda? Tylko, tylko niektóre miesiące. Jeżeli miesiąc od tego do trzy yy, yy, jest równy. Jest równy czemu? Miesiącowi miał być piąty, czyli maj, i miał być jedenasty, czyli listopad. W stałej tablicowej to zapisujemy. Zamykamy od lub, czyli to nam da prawdę lub fałsz, jeżeli zgadza się ta data tutaj. Miesiąc tej daty jest majowy lub listopadowy. Ok, to jeżeli to mamy załatwione, yy, zamknęliśmy od ten, to następne jeżeli. Co by tu zrobić, żeby wykorzystać te, że dni robocze są tylko środy i, i yy, dni robocze nie, tylko weekendy są tylko środy i niedzielę. Ja użyłem funkcji dni robocze po prostu. Dni robocze. Oj, nie dnie, nie dnie, nie dnie, nie dnie, tylko dni. Robocze. Oj, nie tak. Niestandardowe nas interesują. I tak, od tej daty do kiedy? Też do tej samej daty. Jeżeli dzień, dzień będzie dniem roboczym, to wyjdzie jedynka, jeżeli nie, to wyjdzie zero. I co dalej? Jakie dni robocze? Tu zastosujemy pewnego rodzaju niestandardowe formatowanie, to dopuszcza ta funkcja. Mianowicie podamy ciąg tekstowy, siedmioznakowy, gdzie zera oznaczają dni, w których pracujemy, a jedynki dni, w których nie pracujemy. Zaczyna się od poniedziałku, to więc tak będzie. Poniedziałek zero, wtorek zero, bo, bo pracujemy. Środa jeden, czwartek zero, piątek zero, sobota zero i niedziela jeden. To wystarczy. I ograniczenie kolejne, święta. Święta bierzemy stąd.
Blokujemy adres. Zamykamy od funkcji dni robocze. Pytanie brzmiało, jeżeli dni robocze. Gdyby z tego nam wyszło warunku logicznego zero, czyli ten dzień nie jest dniem roboczym, to czegoś nie chcemy. A jeżeli wychodzi jedynka, to co chcemy? To chcemy konkretnie tą datę. Jeżeli nie, to powiedzmy, wpiszmy sobie tutaj w cudzysłowie no. Mamy zakończony ten wewnętrzny warunek jeżeli. To ten zewnętrzny, kiedy miesiąc się nie zgadza, co napiszemy? Tak samo no. I zamykamy funkcję. Wystarczy wcisnąć Enter, nie potrzeba Control Shift i Enter, bo użyliśmy stałej tablicowej wewnątrz i nie ma z tym problemu w takim razie. Mamy coś. Tą kolumnę sobie nazwiemy, że to są dates dwa, powiedzmy. Teraz co robimy? Bierzemy, wstawiamy tabelę przestawną. Tabela przestawna do istniejącego arkusza. Niech to sobie będzie na przykład gdzieś tutaj, OK. I co robimy? Dates dwa, dates dwa bierzemy do filtra tabeli. Jeszcze wybierzemy pewne warunki. Nie chcemy no, prawda? Robimy zaznacz, wiele, nie no, bez no. Wszystkie inne daty mają się nam być, yy, mają być uwzględnione. Teraz co robimy? W opcjach tabeli przestawnej jest takie coś jak pokaż strony filtru raportu. Klikamy to właśnie z dates to. Klikamy OK i nam się tworzą wszystkie, jakie chcieliśmy arkusze. Przejdźmy na koniec, kiedy nam się stworzył, dwudziesty dziewiąty jest ostatni. Ale w każdym z tych arkuszy mamy tabelę przestawną, prawda? Więc co robimy? Zaznaczamy pierwszy, przechodzimy na koniec, zaznaczamy z shiftem ostatni arkusz, mamy wszystkie zaznaczone. I teraz co? Zaznaczam te wiersze. Jeżeli tutaj klikniemy prawym przyciskiem myszy, wyjdzie nam, że nie możemy tego usunąć, nie? Ale jest na to sposób. Bierzemy wyczyść, wyczyść wszystko. Usunęło nam wszystkie i teraz możemy usunąć te wiersze. Tak dla pewności tylko. Mamy to zrobione. Roz, yy, klikamy, klikamy Shift i klikamy na jakimś arkuszu, który mamy zaznaczone, prawda? Oj, dobrze, jeszcze raz. Dobrze, mamy rozwiązanie. W ten sposób mamy puste arkusze, jak widzicie Państwo, dla każdego dnia. Tą tabelę i te daty i to wszystkie święta możemy sobie pousuwać. Usuń. Przesuń komórki do góry, OK. Tak samo jak i to. Już nie jest nam potrzebne. Koniec. Dziękuję za uwagę.